Cześć, Pasieka Gromadzyń. Ostatnia niedziela kwietnia. Piękna pogoda. Od rana tutaj pszczółki latają. Powiem wam, miałem zaglądać, ale nie wiem <laughs> jak to ja dzisiaj będę, czy nie odpoczywał w tą niedzielę. No, o, dłutko zostawiłem. Trzeba zabrać, bo później szukam, gubię. Także co ja zrobiłem? Wszędzie dałem poławiacze pyłku, no prawie wszędzie. No w większości tu rodzin nie mam tych takich zawieszanych, nie mam też w niektórych drewnianych, ale większość tutaj pasieki dostała już poławiacze pyłku. Dałem wszędzie oczywiście nadstawki, żeby miód zbierały, nawet tym, co były z odkładów przenoszone z tych takich zimowane w sześcioramkowych odkładówkach, dostały tutaj najpierw po 10 ramek po pełnym korpusie, teraz dostały drugi korpus na miodnie, więc wszystko jest tak jakby już tutaj na tej pasiece ustawione pod zbiór miodu, pyłku. No ale muszę robić przeglądy gniazd, czy nie ma gdzieś stanu rojowego, mogą gdzieś tutaj w miseczkach być już jakieś jajeczka, larwy, mateczniki rojowe. Z tego co widzę w Polsce, no to już te rójki wychodzą z uli. U nas przez te ochłodzenie matki wstrzymały czerwienie i nie ma tego problemu, przynajmniej nie masowo. Nigdzie jeszcze nie znalazłem matecznika rojowego. Na tej drugiej pasiece wczoraj jedynie w jednym ulu nie było matki. Prawdopodobnie przy przenoszeniu ją uszkodziłem. No i nie było, no to połączyłem po prostu z inną rodziną. Tamte rodzinki z tych odkładówek są słabsze, więc spokojnie można je łączyć. Można by było poczekać, aż matkę sobie wyhodują. No teraz to już kto jak co uważa. Ja nie potrzebuję tak jakby dużej ilości rodzin. Ja mógłbym mieć, wiecie, te 5-10 mniej niż teraz, czy 5 więcej. Nie ma to dla mnie dużej różnicy. Przy połączeniu przynajmniej taka rodzina będzie już w sile produkcyjnej i coś tam miodu jeszcze szansa, że przyniesie. Także piękny dzień, naprawdę piękny dzień. Kto ma majówkę, <laughs> to gdzieś, wiecie, zarezerwowane jakieś noclegi i tak dalej, no to pewnie się cieszy, bo trafi chyba w tym roku z pogodą, przynajmniej początek, jeżeli już wziął kilka dni wolnego i zaczął już w weekend wypoczynek, no to raczej tutaj będzie zadowolony. Nie wiem jak kolejny weekend, ale tak czy siak dosyć ładnie to na razie wygląda. Także no ja na spokojnie wypiję sobie zaraz kawkę. Tutaj mam takie, wiecie, miejsce do posiedzenia. Nie wiem, czy to pokazuję, bo to właściwie od lat jest taki tu stolik. Ja sobie tutaj, nie tylko ja, ale często sobie tutaj po prostu od nas ludzie z domu sobie usiądą. Widok na pasiekę. O, Pikuś sobie leży. Także wypiję sobie kawkę i pomyślę, co dalej robić. No jak słyszycie, jest duży wiatr, dlatego tak trochę mnie to nie zachęca do przeglądów.
Przeglądałem kilkanaście rodzin, no to mówię, nigdzie nie było nastroju rojowego, dlatego też się tak zastanawiam, czy sobie dzisiaj nie odpuścić. Bynajmniej zobaczę. Na razie mi się nie śpieszy. Myślę, że może po obiedzie, może teraz coś porobię, nie wiem, poćwiczę. Na razie wypiję tą kawkę i pomyślę co dalej. Co tu, Pikuś, zrobiłeś? Patrzcie, co tu przyszedł. Mały Pikuś. Mały Pikuś przyszedł od sąsiadów. Jaki ładny. Pikuś, ty go nie gonisz, to jest podejrzane. Guciu tylko patrzy, nie wie co się dzieje. Szedł sobie drogą normalnie tutaj przy bramce. Podszedł do bramki od kogoś z wioski. No i co? Gdzie on teraz? Sam trafi. Będą go szukać. Pikuś 2, uciekaj. No musisz wrócić do swojej mamy, ale śliczny. Mały szczeniaczek. Gucia się nie boi. Pikuś, chodź. Musisz teraz odprowadzić. Chyba <laughs> swojego. No patrzcie, jakie podobne. Kolor podobny. Pikuś tu z góry trochę ciemniejszy, ale ten jest mały. I kto wie, jak będzie wyglądał. No co? <laughs> Normalnie szok. O, jest i Maja. Dawno jej nie było. Jedno oka, kotka. Razem z Guciem tutaj sobie siedzą. Także dawno jej nie było na odcinkach, ale jest i Maja. Cały czas żyje. Trochę taka półdzika ucieka i dlatego ją rzadko, rzadko nagrywam. Guciu sobie leży. Mały Pikuś chce wejść przez bramę. Pójdę go zaraz odprowadzić, bo on przyszedł z góry, więc myślę, że <laughs> wiecie, dużo domów nie ma. Zaraz podejdę i zapytam, żeby on tu się nie pogubił, bo to jest mały psinka, patrzcie, głowę włożył przez tą siatkę i chce się bawić z Guciem. Pikuś, Pikuś gdzieś uciekł. Idziemy z Pikusiem zaraz odprowadzić go, bo no żeby tu biedak też nikt nie przejechał, bo to taka mała bidula. Mało, bo mało tych samochodów u nas na wiosce jeździ. Tutaj zwłaszcza w mojej uliczce, ale mimo wszystko jednak, a wy widzicie, ten się chce bawić z Guciem. Reszta uciekła. Pikuś uciekł, zostawił. Ale mówię, wołam go i zaraz go odprowadzimy. Także dzisiaj taka ekipa. Chodźcie, chodź. Chodźcie, chodźcie, mi pod nogi wchodzicie. No. Dobra. Zaraz się kogoś zapytam, jakiegoś sąsiada, czy nie wie, od kogo ten piesek.
Dobra, przyszliśmy. <laughs> Już odprowadziłem. Także tutaj akurat szliśmy drogą, to za chwilę sąsiadka zobaczyła i to ich piesek. No, jak dla mnie to jest podejrzane. <laughs> Tam mają suczkę i ten. I jest tak całkiem inna suczka niż ten mały. O, Maja. Maja tu chodzi. Pikuś. Ale kolor widzieliście, bardzo, bardzo podobny do Pikusia i w ogóle taki mały, krótki. <laughs> Myślę, że on coś tutaj zdziałał. Pikuś, przyznaj się, alimenty będziesz płacił. Dobra, także ja stwierdziłem, że Maja się pod tutaj stolikiem chowa. Widzicie, ona taka uciekinierka. Także ja na sportowo, buciki do biegania, strój pierwszy raz w tym roku, nie żebym tutaj nie wiadomo jak ćwiczył, ale idę pobiegać. Troszkę takie, no trochę bieg, trochę marszobieg. Pierwszy raz nie można się załatwić, nie chodzi na to zakwasy, ale żeby sobie niczego nie naciągnąć z głową. Pójdę, zobaczę od razu rzepak. Pobiegnę gdzieś blisko pola rzepaku i wam nagram. Zobaczymy, czy pszczoły tam latają, jak to wygląda, ile ten rzepak jeszcze może kwitnąć. Mi się wydaje, że kilka dni, może do następnego weekendu te najpóźniejsze, a później już chyba jakieś miodobranie będzie, o ile coś tam przyniosą. Nie było tego jakoś tam dużo, ale jak widzieliście, niedawno nagrywałem, troszkę zostało z tego, co było zebrane przed ochłodzeniem, no i teraz też przez te kilka dni, przez ten tydzień powinny troszkę nazbierać, bo pogoda ma być ładna. Pikuś, Pikuś, słabą formę masz. <laughs> Ja lepszą. Przebiegliśmy pierwsze pół kilometra. Patrzę, że tu już jęczmień się kłosi, patrzcie. Kurczę, kwiecień. To takie rzeczy w tym roku to szaleństwo pogodowe. No, teraz ja gonię Pikusia. Tam jest ten rzepak, który pokazywałem jako pierwszy, który zakwitł tutaj z miesiąc temu, bo było końcówka marca, pierwszy raz w marcu u mnie zakwitł. No i zobaczymy, jak to teraz wygląda. Widać, że coś tam żółtego jest. Ale ile tam zostało? Tam też są inne takie pola z rzepakiem. Więc no jest kawałek. Nie wiem, czy jest około kilometra w linii prostej od pasieki. Kilkaset metrów, na pewno ponad pół kilometra. Ale pszczoły coś tam zawsze przyniosą. No wiadomo, no większe są zbiory, jak ktoś postawi pod samym polem rzepaku, ale nie szkodzi. To, co im się uda jeszcze nazbierać, to i tak będzie dobrze, jak się uda wykręcić jakiś miodek. Pikuś strasznie się ociąga. Punia ze mną tutaj. Przebiegliśmy kawałek tutaj na miedzy pola.
No i trzeba poczekać, bo się zgubi. Ledwo widać Pikusia. No chodź. Chodź, bo jeszcze nam został kawałek. Ale już większość drogi do tego rzepaku przeszedłem. Przebiegłem właściwie. Patrzę, że tu jest tak wygryzione, wyleżane. Czy tu jakieś sarny sobie legowisko nie robiły? Jakieś takie miejsce. No cóż, dobiegliśmy. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie pokazywałem pierwszy co zakwit. I to jest, nie widać, bo to, nie wiem, czy to są dwa różne pola, ale tak ten rzepak na siebie naszedł, że nie widać. Ale tu jest właśnie taki przeskok, mniej więcej tak. I tu jest ten, co pierwszy zakwitał. No i widać, że tu dużo łuszczyn już jest, dużo jest pędów bez kwiatów. Jeszcze kwitnie, coś tam pszczółki pewnie jeszcze tutaj skorzystają. Ten jest trochę taki jakby wyższy. On później ruszył i więcej jest kwiatków. No tak czy siak ten rzepak jest już troszkę się kończy, no to widać, że to są kwiaty, ale wieje. Ale nie jest tak, że to jest pełno żółte takie pole pełne tych kwiatów. No niestety ten najlepszy moment u mnie pszczółki nie mogły latać, było za zimno, więc coś tam skorzystają. Mówię, kilka dni zanim przekwitnie całkowicie. Myślę, że za tydzień po weekendzie będzie miodobranie. W poniedziałek, wtorek kolejny. Chyba że jeszcze gdzieś będą kwitły jakieś późniejsze, no to też będę oczywiście oglądał. Po prostu przekwitnie wszystko, dopiero będę wybierał, jak odparują, żeby był gęsty. No nie za bardzo, bo rzepak potrafi krystalizować w ramkach, ale to przy ochłodzeniach bardziej. Chodzi o to, że nie ma akacji, więc się nie muszę śpieszyć. Co roku ten rzepak szybko trzeba było wybierać przed tym kwitnieniem akacji, żeby się nie zmieszały te dwa pożytki. No w tym roku wymroziło u mnie akację, jak widzieliście w filmikach, które wcześniej nagrywałem, więc nie ma takiego pośpiechu. <laughs> Pikusia ledwo widać. Bawią się, niech się bawią, niech chodzą. Chyba pójdę jeszcze całkiem w drugim kierunku na ten rzepak, co pod lasem był, co też go nakręciłem. To jest całkiem inny kierunek, tam chyba z 2 km stąd. I po prostu w tamtą stronę podbiegnę sobie. Tutaj mógłbym dalej jeszcze gdzieś biec, ale tam już nie ma rzepaku. Jest tylko taka ścieżka, więc myślę, że teraz zmienimy tak jakby strony i pobiegniemy na drugą stronę wioski. Dobra, Pikuś, idziemy. Pikuś w cień wszedł pod drzewo, no taki mały cień, ale cień. No jeszcze nie jest tak ciepło, jeszcze wiecie, to jest przed południem. Dopiero poranek, więc no nie taki poranek, ale wiecie, koło 10:30, może 11 już. Także No, trzeba przejść znowu kawałek miedzą i dzisiaj nie ma sarenek. Trochę wieje, no wybaczcie mi, muszę kupić jakiś taki mikrofon z takim futerkiem, to nie będzie tak wtedy przeszkadzać. Kolejną idziemy, lepiej niż tą miedzą, bo miedza zarośnięta, a tutaj na wiosnę było mokro i się zrobiły kolejny od kół traktora. Także no szkoda tego wiatru trochę, ale nie przeszkadza mi to jakoś. Gorzej by było, jakbym przy pasiece tam robił. Do tego prawdopodobnie jutro będę zaglądał, chyba że dzisiaj nie wytrzymam. Bo jutro ma nie wiać, sprawdzałem prognozę, we wtorek ma znowu wiać. Także jutro by się przydało po prostu od rana w pasiece pracować. Nie będzie przeszkadzał ten wiatr. Ale jak ucichnie na przykład po południu, to może jeszcze dzisiaj coś tam zerknę. Tak jak mówię, jak nie wytrzymam. A jak nie, to sobie poodpoczywam. W końcu niedziela, dzień święty. Warto po prostu odpocząć. Pikuś, przebiegaliśmy przez wioskę, zwiał do domu. Widzieliście, trochę tam sapał, nie ma formy, ale my przebiegliśmy, teraz jest 2,91 km, niecałe 3 km. A Pikuś potrafił ze mną biegać po 15, więc nie bójcie się, nic mu nie będzie. Fakt, że jak ja nie biegałem, to on też nie, więc on też musi do formy wrócić. Jestem tu w tym lesie, gdzie pokazywałem też tą przed tym ochłodzeniem ten rzepak. No widzicie, tutaj chyba nawet ładniejszy niż tam. Dosyć ładnie kwitnie, pachnie. Pszczół tutaj za dużo nie widać, ale tam jest bliżej, więc pewnie więcej tam latają pszczoły. O, są jakieś. Ale wieje i słabo to będzie nagrać, ale są tu pszczółki. O, tu jakaś chodzi. Tylko że no nie mają ułatwionego, o, jakiś trzmielik od razu. Nie mają ułatwionego zadania dzisiaj, bo no rusza się te kwiaty, ten rzepak. Ale pachnie, czuć, że nektaruje. Co ciekawe, nie było jakoś ostatnio dużo pyłku. Właśnie tak wydaje mi się, że latają bardziej na ten po nektar. W piątek, jak było około 16 stopni, było masę pyłku. A już w sobotę, wczoraj, nie było tak dużo i się tak zastanawiałem. Pszczoły pięknie latały, jeszcze lepiej niż w piątek, ale było już powyżej 20 i one po prostu, rzepak dobrze nektaruje, chyba powyżej, ja nie pamiętam czy 16 albo 18, więc no około 20 to już są dobre warunki dla rzepaku. Także no dzisiaj myślę, że też troszkę po prostu tego miodku uda mi się zerać. No wieje, mocno wieje, więc Także widzicie, no rzepak kwitnie, jest ładny tutaj. Po bokach jeszcze rozkrzewiony. Cały czas tutaj jakieś pączki są. No punia, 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 tak. Też chcę, żeby ją pogłaskać. Pikuś zwiał, to ona jest z centrum zainteresowania. Pszczółki są. Bardzo fajnie, niech zbierają. Wysoki, ładny, o. Jest, naprawdę jest sporo pszczółek. Trochę tak nie widać, bo się wszystko rusza. Ale to mi się wydaje, że to pole jest troszkę dalej niż tamte i więcej mogłoby być tam. Chociaż oczywiście jest pszczół. No, także no zobaczymy. No mnie się wydaje, że nie ma szans na powtórkę zbiorów sprzed roku czy dwóch. Ciężko mi powiedzieć. Na pewno wam powiem, ile mniej więcej wyszło. Czy to będzie, nie wiem, 1/3 zbiorów normalnych, czy połowa. Chyba że naprawdę mega poleje się teraz. Ale no bardzo bym się zdziwił. Mimo wszystko jednak to już jest końcówka i on będzie z dnia na dzień wyglądał gorzej, ten rzepak. Będzie mniej kwiatów i nie chcę mi się wierzyć, że po prostu nadrobią te 2 tygodnie. Ale pszczoły to bardzo pracowite stworzenia, wszystko jest możliwe. No ja mam nadzieję, także no wrócę jeszcze na chwilę do pasieki. Tak jak widzieliście, prawie 3 km. Część z tego przebiegłem, część przeszedłem jeszcze około kilometra, półtorej z powrotem do wioski. I takie rozbieganie dzisiaj, pewnie zakwasiki będą, ale no mam nadzieję, że już wtorek normalnie przebiegnę te 4 km. Tak zawsze zaczynam od 4, bo do kolejnej wioski mam 2 od nas tutaj, więc sobie drogą polną w jedną stronę 2, później wracam 2 i mam 4. A później jak już tak wkręcałem się w te bieganie, to robiłem i dużo większe odległości, ale ja uważam, że każda osoba po 30 powinna coś ćwiczyć. Czy to bieganie, pływanie, jeżdżenie, nie wiem, na rolkach, rowerze, siłownia, żeby się czuć dobrze, nawet jak ktoś nie jest otyły, to po prostu, no wiecie, jest zdrowszy jak ćwiczy. No wiadomo, ktoś ma fizyczną pracę, dużo chodzi, to może jeszcze nie jest to takie wskazane, ale on robi te kroki, cały czas jest w ruchu, ale tak jak ktoś przy biurku siedzi, no to no nie wiem jak wy, ja po prostu jak nie ćwiczę, to się czuję ociężały, słaby i no po prostu lubię jakiś sport uprawiać, chociaż nigdy jakoś wyczynowo nic nie uprawiałem. No nic, ale ładnie pachnie. Jak zawieje, to naprawdę czuć ten rzepak. No i to jest bardzo fajne. Ja lubię ten zapach. Wiem, że niektórzy nie, ale ja na przykład lubię zapach tego kwitnącego rzepaku. Kojarzy mi się z wiosną, z takimi pięknymi widokami jak tutaj.
No dobra, wróciłem, ile mi wyszło? Oj. 4,38. Ale z tego 1/3 pewnie przeszłem na pieszo, nie biegnąc, tylko idąc. Więc, ale dobra. Nie mam takiej złej formy, jak się bałem, bo nie biegałem pół roku. Ale na jesień coś tam siłowni było do wyjazdu do końca grudnia i na magazynie też się nachodziłem. Jestem spocony, więc nie chcę tak podchodzić pod same pszczoły. Ale ciekawi mnie, jak dzisiaj z pyłkiem. Zaraz zajrzę, tylko założę bluzę. Także no, fajnie się ten... Lubię tak aktywnie zacząć dzień, bo no, wcześniej byłem w kościele, ale właśnie teraz po kościele zjadłem sobie rosołek, pobiegałem i naprawdę człowiek niby stracił, jakby powiedzieć, siłę, zmęczył się, a tak naprawdę czuje się dopiero teraz taki pobudzony, aktywny, czuje się lepiej. Także polecam każdemu ruszyć 4 litery i jak nie nadbieg, to się po prostu kawałek przejść. No i zobaczymy, co tu noszą. Czy noszą ten pyłek? Trochę noszą, ale większość, widzicie, nie ma. Nie ma już tyle, co w piątek. W piątek to po prostu każda wracała cała taka z pyłku. A teraz, no, niektóre mają oczywiście, ale nie ma aż tyle. Jeżeli noszą nektar, to nie mam nic przeciwko, chociaż pyłek też poławiam. Oczywiście <laughs> też sprzedaję i poławiam, suszę, mrożę. <laughs> Cały tutaj wszystko po kolei, jeżeli pozyskuję. I później oczywiście chcę przechowywać dłużej, to trzeba najpierw wymrozić, później przysuszyć i później oczyścić w wialni. Fajnie latają. Jest pogoda, pracują pszczoły. Czego chcieć więcej? Pełnych miodni. Ale to się jeszcze okaże, jak to wyjdzie. Czy nazbierają wczoraj, już po południu, tak pod wieczór bardziej. No gdzieś tak 16, to już się lało z ramek. Kończyłem zaglądanie. Miałem dzisiaj, no ale ten wiatr troszkę mnie zniechęca. O, jakaś notatka wyleciała. Więc chyba sobie daruję. Też wiatr jak wieje, to też pszczoły troszkę mniej zbierają. Powiem wam, że jest to też troszkę dla nich utrudnienie. Ale tak czy siak jest praca. Jeszcze niech korzystają z tego rzepaku. Także nie wiem, zajrzę, ale tu raczej nie ma tego pyłku dużo, bo ja wczoraj pod samym dniu gdzieniegdzie to było tylko troszkę. W niektórych trochę więcej, w innych mniej, więc nie wiem, zajrzymy tutaj do jakiegoś.
Ech, zobaczymy. No widzicie, tutaj z przodu mało co jest. No jeszcze z przedpołudniem może. Do wieczora jeszcze dużo godzin, one będą latać gdzieś do 19. Więc mam nadzieję, że nazbierają trochę. No przynajmniej tyle, co było wczoraj. Także może jeszcze wam chwilę pokażę, jak ładnie latają. Dla tych, co na przykład gdzieś za granicą oglądają mnie, nie widzą takich widoków, a kiedyś mieli pszczoły, albo na przykład ktoś miał, ojciec, dziadek, to dla was ta chwila z pszczołami i z tą polską wiosną, wiecie, z tym rzepakiem. Myślę, że ja gdybym był gdzieś za granicą, mieszkał, wyjechał z kraju, to bym właśnie za takimi szczegółami tęsknił najbardziej. Także pozdrawiam wszystkie osoby, które gdzieś oglądają mnie za granicy. Możecie napisać jakiś komentarz skąd, bo też mnie ciekawi, z jakiego kraju, z jakiej części świata. Także pozdrawiam Was gorąco. Przy moich podróżach często poznaję Polaków, którzy emigrowali w Tajlandii. Teraz spotkałem parę, co prowadziła restaurację rok temu, no już 2 lata temu praktycznie. Chociaż nie, bo w styczniu w Kambodży byłem. To w Kambodży również spotkałem Krzyśka w stolicy Phnom Penh, prowadził restaurację Pola, pizzerię Pole. Adama, Sihanoukville, restaurację Polonia. No, oprócz tego Marcin z Cambo Life wtedy się zajmował guesthouse'em, w którym nocowałem chyba jakieś tam 2-3 noce. Także naprawdę jest nas dużo wszędzie na całym świecie. No dobra, także myślę, że ten odcinek na tyle taki, wiecie, ciekawy pod względem, chyba że jeszcze zajrzymy, czy noszą tego miodu, nie noszą, coś błyszczy. Gdzie by tutaj zajrzeć, gdzie jeszcze nie zaglądałem. Na sam koniec. Tylko że ja nie mam dymu, pogonią mnie zaraz pszczoły. Macie coś tu, koleżanki? No, na pewno siedzą, ale czy noszą miód? O, miałem tu dłutko wcześniej, to je zaniosłem. Może tym pajączkiem uda mi się? Chcę połamać. Trzeba podważyć często, wiecie, ramkę. Nie, jest za bardzo. O, ruszyłem, a to jest węza. Można zobaczyć, czy odrobiły. No, odrobiły, odrabiają cały czas.
O, bez dudka, bez dymu. Jak jest ciepło, pszczoły naprawdę nic wam nie zrobią. Niektórzy bez rękawic, bez kapelusza. I widzicie, dzisiaj też bym mógł. O, ale ta jest ciężka. Ta jest cała ramka miodu, ale no jedna rameczka pełna. Przydałoby się, żeby było więcej takich. Tu zasklepiają od góry. No, oby więcej dla mnie i dla was takich ramek. Dobra, także tym miodzikiem tegorocznym, nowiutkim, pewnie z rzepaku was żegnam. Cześć. Udanej niedzieli. Trzymajcie się.